And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i uwaga, lecę pierwszy raz Twinsami. O, chwila, czekajcie. Zrobię to jedną ręką, wierzę, że mi się uda. Oj, oj, o nie, bo ja widzę przecież, że nie zaczynają. O, tam zaczynają, dobrze. Dobra, to stanę sobie grzecznie tu. Wypluj go. O Jezu, jaki dziwny. A to tym się ładuje. Co to za gówno? Nie puść mnie! O ty fajfusiarko. Brzydka. Ta, jasne, jasne, chodź tu, koleżanko. No ej, widziałam, to niesprawiedliwe. Tak, dobrze, idziesz w dobrym kierunku. Ale tamtych bym chciała posiekać trochę, ale dobra. A miałam ich nieść przez 180 metrów, ta? No dobra. No to idziemy do tamtego haczyka, tam właśnie, gdzie ktoś ucieka. Nawet dwóch. Nice. Koleżanka ze skały. Fajna. Dalej tu jesteś? Ta. Bardzo dużo używam na razie Wiktora, nie? Oj, oj, oj. A, myślałam, że mnie nie sieknie ostatecznie. Jezu, ten perk mi zadziałał. Gdzie ona jest? Aj! Jest, złapana. Ale mi mocno koszą już te geny, no. A Wiktor super. Tego używam, że no dobra, dobra. Jeszcze się odbije, jeszcze się odbije. Aczkolwiek wydaje mi się, że tam ktoś jest, wiecie co... Może te dwie osóbki jakieś tam grają ze sobą. Wypluj się. Dobra, lecimy. Jak ty działasz? Jezu, jak on dziwnie, jakoś tak mi pełzakuje. Mhm. Bierz ją! No nie tą! To jest głupie jednak. Dobra, wracam się tam, bo geny mi tak klepią, że umrzeć idzie. Dobra, Wiktor, jeszcze raz. Wierzę w ciebie. Ha! Ha! Ale złapany! O, patrz, jak jeździ z nim na głowie, nie mogę.
Gdzie on z tym Wiktorem? Moim bracie! Oj, panie. To był haczyk. Znaczy nie haczyk, ale genik. Ech. Nie, tu ten, chciałam powiedzieć klapa, to nie klapa, paleta. Nie lubimy takich rzeczy, bardzo nie lubimy. Gdzieś tutaj to nie ja jest. Może znowu w szafce jakiejś ambitnej. A czemu ja nie mam ruiny? A czemu ja ruiny nie wzięłam? Też jakaś ambitna jestem. Dobra. O! Typiarka! Jak tu się skacze tym? Czekajcie, czekajcie, bo ja chcę dobrze wymierzyć. No, skocz mi, że! No, ja pierniczę. No skacz, że nim. O! Dobrze! Tamten gen mi robią. Dobra, nieistotne. Jedziemy tamtą z tym bratem. O, widziałam, jak go zdjęła. Chyba. Albo nie, dalej go niesie. Oj. Chyba koleżanka mnie nie widziała zbytnio. A, nie idź tam. Gdzie ta babka? Chodź tu. Szmulency. Idziemy tam pod tamtego haka, co nie to mają blisko. O, nawet się nie wierzga. A jednak wierzga. Cześć, typy! Słyszę, jak ktoś tu pecuje nieźle. O, ale ze sprintem, no, wyjechała. A co to było, koleżanko? Gdzie nam jedzie? Tu nam jedzie. Kończą, nie, to nie ten, to jeszcze inny. Pod samą paletą. Tak, tak, to mogę się jeszcze bardziej, no. Nie, sfajdaj się. Ojej, ojej, no dobrze. Zrobili mi Geniksa. A ja się wrócę do tamtego go kopnąć. Tego wiecie, którego. O Jezu! To jednak się nie wracam nic kopnąć. To weź ją! O, dokładnie. Dobrze, chodź tu! A słyszałam tu jeszcze jakąś babę? Nie, to tamto. Jakąś babę. O, idzie Vittorio. Ej.
No tak idzie, idzie. Mógłby trochę jakby przyspieszył, to bym powiesiła na tamtym haku, ale dobra, mam zadanie, żeby zrobić, ściągać ich z tych haków, to... Znaczy, ich nosić, to się nie obrażę. Gdzie ten jakiś genik ostatni? Gdzie macie tego gena? O. Chodź tu. Wypluj go. Gdzie ten Vittorio? Leci! Ha! Bierz go! Młody. No sorry, ale wolę gena. Walić brata. Idę po gena. O! Ciebie jeszcze nie miałam chyba. A, nie, to Zarinka. To Zarinka coś tak dziwnie biega. Dobrze, dawaj. I wracamy się tam pod haczyk, co był obok tej babki, obok tego gena. Nie wiem w sumie, gdzie ta babka się tu ukryła. Nie ja. Mogę go kopnąć? Nie. Ale dób fajny. Psst. No, dawaj mi go do kopnięcia. O, widzę, widzę, widzę. O Jezus. Weź mi. Jezu, tak nie zadziałało jak chciałam. A! Ale dostała po łbie. Dobre. O Jezu, ta z tym sprintem zafajdanym. Gdzie mój brat? Tam ktoś na górę poleciał, widzę. Ojej. Dawaj, lecimy tam po Zarinę. I Wiktoria też. Dalej ich jedziemy przy tym jednym genie, jak się wszyscy striggerowali, nie? Robi go, robi, widzę. Opie. Opie. Po co ci to było, powiedz mi? No nie ciśnijcie mi tych genów, bo ja was tu zaraz... Tak to jest, jak się ciśnie jednego gena.
Gdzie ten Witek mi tu? Ho, Wiciu. Pochodzimy trochę. Ech, obstawiam, że tamtego, o właśnie tam mi zacznę robić za chwilę. Takie skromne zdanie. Pa, Wiciu. O, patrzcie, no odjechała! Ale zdziwko. No trochę rychło w czas, koleżanko. No nie ukrywam. Do tamtego chodźmy. Przejść się po genach. Nie wiem, czy może ten w chacie będzie robione, nie słyszę. Ale koleżanka miała niefart, nie? Nie, ten jest cichutko. O, tam coś mi się chyba po prawej już stało. A może to była skała? Może jednak to była skała? Sorry, hopie. Jezu, jak ty mi się majtasz! Haha! Ale na łeb jej wskoczyłam. Dobre! Ej, podobają mi się ci bliźniacy jednak. Nieźli są. Ale chciałam je porobić, koleżanka, no nie wyszło. Oj, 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 dobra, tamta Nia pobiegła gdzieś w tamtym kierunku. Nie wiem w sumie, czy ją tropić. A widać ją tu gdzie? No jakby nie. Chociaż gdzieś tu mi kruk lata. Ale z takiej wysokości to ja wiecie, co ja tam widzę. Nic. Może się do niego wróciła? Możemy pójść zobaczyć tam bardziej przy Vittorio. Ta. Zaraz patrzeć lewo, prawo, lewo, prawo. Tu mi kruki latają. O! Widzę jakieś mięso. No! Co to było? Serio? Ale zafajdańcy. I tak wiem, gdzie byliście. Dawaj, jeszcze raz. Nie poddam się. Złapię ich Wiktorkiem. Chodź tu, Witek. Witek!
O, patrzcie, przemieścili się. Haha! Hehe! Ole, dostałam koparę. Witek, zostawisz koleżankę, czy będziesz healować? Boże, dwóch... Nie, będzie healować, dobrze, dobry kolega. Oj! O tego się nie spodziewałam. Co mi tam fuckersa pokazujesz? Kolego, zostałeś dobrze porobiony. Oby ta pani nie miała tylko wstawania. To takie fajna prośba ode mnie. Jakby nie miała perka od dziadka, to on się świeci tak. Dobrze. Nie no, bliźniaki jak na razie ciekawi. Tak bym ich określiła, że są na razie ciekawi. Czy będę używać? Nie wiem. Obstawiam pewnie, że na wysokich rangach to oni absolutnie nie działają. Gdzie ona mi tu polazła? No, słyszałam jej kaszel. A tu jest. Tak, koleżanko, sorry. Słyszałam jej kaszel, nie mogę. No trochę się nie nachodziliśmy w tym meczyku, no ale dobra. Czy to było 180 metrów? Pewnie nie. Ale trudno, mam jeszcze jeden meczek do rozegrania. Bliźnięta ciekawe, na wysokich rangach raczej nie działają. Obstawiam, że łatwo jest je porobić i tak dalej, ale tak na niższych rangach to spoczij. Przyjemnie się grało. No i mamy ponurą spiżarnię, bagienne rozlewisko. Mapa taka, no, podbliźnięta tematycznie bym powiedziała. Czekajcie, gdzie są moje... O, patrzcie jak lecą robaczki moje! A, już nie widzę robaczków. Nie, no widzę, biegną, biegną. Ciu, ciu, ciu. Dajcie się zaskoczyć, robaczki. Le, robaczku. Ha! <laughs> Ale uwielbiam to robić. Oj, przysięgam, uwielbiam. Jezu, jak mi biją tam. Chodźcie, robaczki. Ktoś nie był w szafce? No to może w tej drugiej? A jednak nie, zleźli mi. A chciałam zaryzykować. Ole, patrzcie, sprinter, sprinter! Taki sprinter, no nie wiedział, że nie można zeskakiwać do mordercy na dół. Słaby ten Leon sprinter. <laughs> Nie mogę. Nie dość, że Leon to jeszcze sprinter. Hop, hopie, słabo ci tam nauczyli w żandarmerii. <gasps> Konika masz? O tych... O, latarka z daleko!
Dawaj, dawaj, ciśnij! Ciśnij! Powiedziałam. Który to był generator? Idź, wytocz się, maleńki. Lecę, lecę, no. Tak, widziałam cię, Adam. Nie, to nie tu, z drugiej strony mi spadł? Nie, nie. O ty gnoju! Poczekaj na mnie tylko. Ale fajfus. Co mi tam latarką robisz? O ty... Dojadę cię, dojadę cię. A, no jasne. Patrz, jak się patrzy, nie mogę. Oj! O, tu też ktoś robi gena. Dobrze, że mi to pokazałeś, kolego. O! Tam się kitra za drzwiami, nie mogę. Gdzie ta typiara? Dzwoni mi tam serce, że ja nie... O, bo już... Koleżanko, to był kiepski pomysł. Ale nienawidzę tutaj chodzić w tej spiżarni. Bleh. Spiżarnia tak śmierdzi, że ja nie mogę. O, mój jest ten kawałek podłogi. Hello, lady. Bye, bye. <laughs> Frajer. Piwni. Czekajcie, postawię go gdzieś w takim skitraszonym miejscu. Dawaj, chodź tu, Wiktor. Wiktor! Patrzcie, no nie chcę wyjść teraz, no nie mogę. No nie mogę go wypuścić, no! Ej, co jest? Czemu nie mogę... O. Chodź tu, Wiktor. Postawimy cię gdzieś tu. Jak on działa? Weź się tu odczep ode mnie. Nie mogę cię tu postawić? Jezu. No co? <laughs> Ale to super, tyle go stawiałam. Ja pierdzielę. Umrę chyba. Ile ich tu jest? O. No, kolego, jasne. O, kolega na lupę widzę.
Nie poświecisz mi latarką? No właśnie. Ta. Ale mi tu zajęczała za tym kamieniem jakimś, nie? Jezu, gdzie tu się wchodzi? No nie wytrzymam psychicznie dzisiaj z tą grą. Oj, koleżanko, masz przerąbaną. No teraz ja będę miała przerąbane, jeżeli wejdę w jakąś szafkę. Znaczy w paletę. W latarkę, paletę. Wszystko przeciwko mnie. Ale to typiara nie mogę. Tak czułam, że mi gdzieś sapie. Co to za dźwięki? A, jakiś totem się pobłogosławił. No właśnie. A nawet nie wiedziałam, że ktoś tu robi. Szczerze, to przypadek. Ale... Ale mu się... Rozstąpiły się przed nim te... Ojej. Nie, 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 weź mi go po prostu sprzed oczu. Tego Wiktora śmierdziela. No, Jezus. Już myślałam, że nie wytrzymam psychicznie. Czy on ją może zdjąć, jak ma tego na łbie? Chyba nie. Tu mi się gdzieś kręci. No i gdzie z moim bratem tu mi... O! A to było przypadkowe. Trochę. Znaczy, wszystko było zaplanowane, zaplanowane. Naturalnie. O ty! Adamie śmierdzący. Chodź tu, chodź tu z tą latarką. Jezu, no Adam jest zbyt ciemny, żebym go widziała. To nie miało być obrażające. O, trafiony fartem. Hehe, frajer. O! Cześć! To było zaplanowane? Czy gdzieś mi tu płakała Feng? Nie, już też mam jakieś przysłychy chyba. Odwrócę się ku ścianie. No, ta! To, ale patrzcie jak z daleka, nie mogę, chłopcu mi... Gdzie jest ten hak? Tam. O, totem jeszcze pobłogosławiony jest tu. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jezus, bo już naprawdę się wystraszyłam. Zniszczyć to. Kopnij to. Genak, a, bo mam ruinę. Nieważne. Ciągle zapominam, że mam ruinę. I że jeszcze działa ta ruina. Jej! Dojechana. No, gdzie mi to? O! Ale przecież stałam na nogach! Ale Fajfus kopnął mi brata! Widzieliście to? Kopnął mnie.
Ale pojechałem z daleka. Nice! Tylko tak nice, że nie mam gdzie go powiesić trochę. Ale ona ma fajne spodnie! Ej, też to takie spodnie! Skąd ona ma takie spodnie? Ale fajne miała. Takie z jakimś smokiem, coś tam. Czad. Dobra, oni się tam pewnie wymacają. No dawaj, bo się trochę błagam tego Ace'a, on ma latarkę i w ogóle jest jakiś dziwny. Ble. Fuj. Spadaj, stary. Dobra, chodź tu, mały. Młody, ho. Idziemy. Już tu jest? Jakby nie. O, był tam ktoś jednak chyba w okolicy. No, oby nie gorące mamuśki. <laughs> Hehe. O Jezu, co ja gadam czasami na tych nagraniach? Sama nie wiem. Patrzcie, no kręci mi się tam jak nic. Pa, jeszcze mi zniszczył brata! Nie wiem, którego wisiałam. Hej! O! Z czym ty grasz? Co to za syf? Cześć, Adam. Oj, kolego, tu była paleta. A! Przed chwilą. To chyba nie było zaplanowane. Gemi... Nie! Jak zobaczę jeszcze jedną latarkę, to po prostu... I jeszcze biegnie za mną, nie? A idź stąd, śmierdzielu. Wymiana! On ma latarkę. Może nie taka jednak wymiana? A może? Nie, no nie trafi mi od boku. Latam tu gdzieś, to na pewno słyszę. Ktoś chyba wszedł tam na górę, co? Może i nie? Gdzie on polazł? Tam widzę ślady krwi, gdzieś tu biegł. Lipa, zgubiłam go. Znajdziesz się tak? Nie.
Dobra. Nie wiem, gdzie on polazł, ale na pewno postawię sobie Wiktora na razie tu. Jak ktoś mi będzie szedł tam do gena, to się złapie. Aczkolwiek stawiam, że oprócz Adama, który gdzieś tutaj się czai, puszczaj mnie, kamyku, to będą robić albo ten, albo ten. Obstawiam bardziej ten. Może jednak ten. O Jezus, a bo on jest tak daleko. Ej, a możesz się zniszczyć? Nie. O, ale sobie go postawiłam taktycznie. Ulala. Ale raczej cała trójka tu jest, nie? No, ja pierdzielę! Dobra, bliźniaków trzeba się porządnie nauczyć sterować. O! Prosto w baniak. A, tu nie ma drzwi. On wyskoczył gdzieś. Co nie zmienia faktu, że sobie tego gena stuknę. Albo i nie stuknę. A, no ja pierniczę! Nawet nie wiem, w którą polasa, w tą dobrą. W tą moją. Nie, no tu jest drzwi, serio. O, tu ktoś klepie gena, bo już jest trochę bardziej chodzący niż wcześniej. O, cześć Adam. Adam jest jakiś odklejony chyba od reszty. Aha. <gasps> Dead Hard! Oh my gosh, ale dobrze użyty. Poświecisz mi latarką? O ty. Fuj, fuj. Cześć! O Jezus. Nienawidzę takich jak ty! Nie, nie starych dziadów z wąsem. Czy tam brudką, czy co on tam ma. Ale też może być. <laughs> Starych dziadów z wąsem nienawidzę. Nie, nie mogę. Jestem pijana na tych nagraniach. <gasps> Jeden gen im został? O, kto? Leon. A, trzeba było cię, blondasie, wykończyć wcześniej. Kopnąć. Co ty sobie myślisz? Że cię nie znajdę?
Sorry, Leonido. Ciekawa jestem tylko, czy Ace do końca... O, 33% dostaniesz od mojego upadku. Fajnie, ale nie tym razem. No. Szkoda tylko, że nie wiem, gdzie jest ten ostatni fajfus. O, by tylko mi tak nie zbiegł. O! Bóg tak chciał, chłopie. O, jeszcze haczyk tu jest obok. Piękna sprawa. Śmierć frajerom. <laughs> Ojej. Ładnie, powiem wam, nie no, przekonałam się trochę do bliźniaków, ty umrzyj, bo byłeś niefajny. Bliźniaki ciekawe, fajne. Na drugim meczyku jednak trochę bardziej się do nich przekonuję. No, wymagają trochę umiejętności, jakby wiecie, opanowania, ale to jest coś, czego mogę się nauczyć. Ale ten meczek był trochę na farcie. <laughs> No nie ukrywam, ale bliźniaków kupuję. Może będę używać. No dobra, kochani, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!